Tajemnice Pilczyckiego Lasu. Na dzisiejsze spotkanie z przyrodą wybierzemy się do Pilczyckiego Lasu zajmującego powierzchnię około 119,6 hektara. Jest to kompleks leśny, chroniony w ramach programu Natura 2000, położony w zachodniej części Wrocławia. Faunę reprezentują m.in. wydra europejska, lis rudy, kuna leśna, tchórz zwyczajny oraz gronostaje. Poza wymienionymi zwierzętami na uwagę zasługują żyjące tu gatunki nietoperzy, wśród których wyróżniamy nocka rudego, nocka wąsatego, mroczka późnego i inne. W koronach drzew można dostrzec i usłyszeć dzięcioła zielonosiwego oraz czarnego. O ochronie zdecydowały głównie bardzo dobrze zachowane zbiorowiska leśne. Są to łęgi dębowo-wiązowo-jasionowe oraz grądy, środkowoeuropejski i subkontynentalny. Istotne znaczenie odegrały również populacje chronionych chrząszczy. Spacerując po lesie pilczyckim, zwłaszcza po opadach deszczu, napotkamy najliczniejszą i najbardziej zróżnicowaną gromadę mięczaków, którą stanowią ślimaki. Popularny jest tu ślimak winniczek i ślinik wielki. Ich pokarm stanowią głównie rośliny, ale jeżeli jest taka potrzeba, nie pogardzą grzybami, a nawet pokarmem mięsnym. Na terenie lasu występują różne gatunki motyli, a wśród nich motyl miernikowiec, którego larwa jest silnie wydłużona i wykonuje charakterystyczny ruch ciałem. Jej pożywieniem są miękkie części roślin. Obszar ten jest bardzo dobrym środowiskiem do życia różnych gatunków pająków. Są one typowymi drapieżnikami lądowymi z rzędu pajęczaków. Prawie wszystkie posiadają jad, jednak nie zawsze jest on zagrożeniem dla zdrowia i życia człowieka. W tylnej części odwłoka znajdują się kądziołki przędne, produkujące ciekłą substancję, która po zetknięciu z powietrzem zastyga, tworząc pajęczą nić. Ma ona wielorakie znaczenie. Może służyć do budowy kokonów, przemieszczania się lub jako sieć łowna. Bardzo licznie występuje drewniak pospolity. Jest to gatunek stawonogów z rodziny pareczników o wydłużonym ciele. Jego środowiskiem życia jest ściółka, przestrzeń pod korą drzew lub pod kamieniami. Mieszkańcami lasu pilczyckiego są także mrówki, które są nie tylko pokarmem dla zwierząt, ale również pełnią w lesie bardzo ważną rolę. Niektóre ptaki chwytają mrówki dziobem i nacierają sobie pióra skrzydeł, inne zwierzęta tarzają się w mrowiskach, prowokując mrówki do spryskiwania ich skóry kwasem mrówkowym. Mrówki mają duże znaczenie dla zachowania stanu sanitarnego lasu oraz stymulują rozwój mikroflory i mikrofauny glebowej.
Pożyteczne znaczenie dla gleby mają także występujące w niej dżdżownice. Należą do rodziny skąposzczetów, które odżywiają się związkami organicznymi pochodzącymi z rozkładających się roślin i zwierząt. Drążąc w ziemi korytarze, rozdrabniają glebę i ułatwiają przenikanie do jej powietrza i wody, przez co gleba staje się bardziej pulchna. Na terenie lasu odnotowano występowanie wielu gatunków owadów z rzędu chrząszczy, m.in. chrząszcza ogrodnicy niszczylistka. Jest to owad występujący w ogrodach i na skrajach lasów. Dorosłe osobniki żerują przede wszystkim na liściach i kwiatach. Wśród chrząszczy występujących na tym obszarze możemy spotkać pokropkę i biedronkę siedmiokropkę, zamieszkujące najczęściej łąki, pola i ogrody. Pokropka ma owalne, wypukłe ciało o żółto-brunatnym zabarwieniu, a na pokrywach skrzydeł widoczne są białe plamki. Natomiast biedronka siedmiokropka, zwana potocznie bożą krówką, ma czarną głowę i przedplecze, a pokrywy skrzydeł czerwone z siedmioma czarnymi plamkami. Odżywia się głównie mszycami oraz innymi szkodnikami roślin. Na obrzeżach lasu Pilczyckiego można spotkać różne gatunki pasikoniowatych i muchówek. Są to owady o cienkich, błoniastych i przeźroczystych skrzydłach. Ich pokarm jest bardzo zróżnicowany. Niektóre odżywiają się nektarem i pyłkiem kwiatowym, inne są drapieżne, a jeszcze inne żywią się krwią kręgowców. Wspólną cechą tych owadów jest brak drugiej pary skrzydeł, które uległy uwstecznieniu. Teren ostoi jest zamieszkiwany przez gatunki płazów, takie jak kumak nizinny, traszka grzebieniasta i żaba trawna, których wilgotna skóra umożliwia wymianę gazową. Spacerując po lesie pilczyckim, można napotkać na swej drodze także dziki. Są to duże lądowe ssaki z rzędu parzystokopytnych, które są przodkami świni domowej. Idealnym siedliskiem są dla nich lasy liściaste i mieszane, w których znajdują schronienie i pokarm. Dziki są popularną zwierzyną łowną podlegającą sezonowej ochronie. Lasy mają ogromne znaczenie zarówno dla zwierząt, jak i dla człowieka. Pochłaniając zanieczyszczające je pyły i gazy, oczyszczają nam powietrze, chronią przed powodziami, są źródłem drewna i pożywienia. Gęstwina leśna jest także domem i schronieniem dla zwierząt. Las Pilczycki, razem z przylegającymi do niego łąkami, szuwarami i wodami powierzchniowymi, stanowi teren niezwykle wartościowy przyrodniczo. Ostoja lasu położona jest na wysokości Wyspy Rędzińskiej, gdzie Ślęza wpada do Odry. Jej obszar ma ogromne znaczenie dla zachowania populacji bezkręgowców.
W głębi lasu występują również grzyby, które są organizmami cudzożywnymi, często pasożytującymi np. Na korze drzew. Ich ściany komórkowe zbudowane są z chityny. Obok grzybów na butwiejącym drewnie, ściółce, a nawet odchodach można spotkać śluzowce zwane też śluzoroślami. Żywią się bakteriami, grzybami i pierwotniakami. Na tym kończymy naszą wędrówkę po wrocławskim Lesie Pilczyckim, kryjącym w sobie jeszcze bardzo wiele tajemnic.
A tam w mech odziany kamień, tam zaduma w wiatru graniu, tam powietrze ma inny smak. A tam w mech odziany kamień, tam zaduma w wiatru graniu, tam powietrze ma inny smak. Porzuć kroków rytm na bruku, spróbuj, znajdziesz, jeśli szukać zechcesz, nowy świat, własny świat.